Najważniejsze sprawy gospodarcze miasta Zawiercie i powiatu zawierciańskiego oraz warunki prowadzenia firm w Polsce to tematy przewodnie debaty z udziałem posłów i posłanek, która odbyła się w Urzędzie Miejskim w Zawierciu w piątek 8 kwietnia. Organizatorem wydarzenia była Rada Gospodarcza przy Prezydencie, Zawierciański Klub Menadżera oraz Środowisko Firm Rodzinnych w Zawierciu. Udział w debacie zadeklarowało 7 przedstawicieli Sejmu, ostatecznie udział wzięło 4.
Zaprosiliśmy posłów Rzeczypospolitej Polskiej, by debatować o gospodarce, o wolności gospodarczej, o przeszkodach, jakie napotykamy w działalności, szczególnie na niwie prawa podatkowo-finansowego. I to jest głównym celem. Chcemy rozmawiać z posłami.
Podczas debaty o pomoc dla powiatu zawierciańskiego i miasta apelowali starosta i prezydent.
No, dla mnie było najistotniejsze i najważniejsze to, że poszedł kolejny sygnał do wszystkich władz poprzez, powiedziałbym, posłów, którzy tutaj przyjęli zaproszenie. Poszedł sygnał do Warszawy, że obwodnica w mieście Zawierciu jest konieczna, niezbędna. I to, uważam, był najważniejszy temat dzisiejszej debaty.
Również obecni w sali sesyjnej przedsiębiorcy różnych branż mówili o tym, co trzeba zmienić w przepisach dotyczących prowadzenia firmy.
Wszystko, co nie jest enumeratywnie zabronione, jest dozwolone. Wszystkie podmioty zagraniczne lub z udziałem kapitału zagranicznego w Polsce mogą mieć prawa i przywileje najwyżej równe prawom i przywilejom polskich podmiotów gospodarczych. Prawo winno być sformułowane w sposób niedopuszczający interpretacji i sporządzone w czystym języku polskim, jasnym i zrozumiałym dla każdego.
Jak zapewniał szef Parlamentarnego Zespołu na rzecz Wspierania Przedsiębiorczości i Patriotyzmu Ekonomicznego, tego rodzaju postulaty są częścią planowanych zmian gospodarczych.
Zajmujemy się zmianą prawa, tak żeby w Polsce prowadzenie działalności gospodarczej było zbliżone do innych krajów, na przykład do Wielkiej Brytanii, gdzie wyjechało już prawie milion Polaków, a zagłosowali nogami. Tam chcą prowadzić firmy, a trzeba zmienić, żeby zwracali do Polski albo przynajmniej nie wyjeżdżali. Prawo gospodarcze musi być zmienione, to wynika z dzisiejszej dyskusji na sali. To były bardzo cenne wnioski. Myślę, że to nie jest pierwsze moje spotkanie z przedsiębiorcami tutaj na Śląsku.
Jak zwykle nie brakło politycznych przepychanek, choć te obecne były głównie w wypowiedziach poza samą debatą.
Oczekujemy, że te ustawy, o których mówiono, że będą wprowadzane, rzeczywiście zaczną się realizować. Na razie jako członek Komisji Gospodarki niestety nie widzę żadnego Ruchu, ponieważ 5 dokumentów, które od początku kadencji wpłynęło, one nie są ani strategicznymi dokumentami, ani tymi, o których mówiono w kampanii. Więc traktuję te deklaracje obecnie rządzącym, że zaczną je wypełniać i zaczną te dokumenty do nas spływać. Będziemy nad nimi pracować i dla dobra oczywiście przedsiębiorców i zawierciańskich, i wszystkich.
Jak jednak zgodnie podkreślali wszyscy uczestnicy debaty, takie spotkanie miało sens.
Jestem również zwolennikiem dyskusji prawników, teoretyków z praktykami, bo właśnie w takiej rozmowie, w takiej dyskusji, uwzględniając zarówno stronę teoretyczną prawa, jak i doświadczenia zajmujących się gospodarką, pozwalają na stworzenie najlepszego z możliwych przepisu i grupy przepisów, które tej gospodarki dotyczą, a ona stanowi siłę napędową rozwoju Polski.
I na to właśnie liczyli organizatorzy piątkowej debaty, od których sukcesu zależy również sukces ich pracowników, czyli nas.